Kurka wodna. Do odsysania pyłu przy cięciu. Zbierałem się do kupowania za każdym razem, jak było potrzebne, ale oczywiście za każdym razem było, a dobra, jeszcze teraz wydam radę. A to mi wystarczy do tego, żeby nadciąć tutaj nadproże. Praktycznie tyle mi będzie, tyle mi tarcza wejdzie prawie, ile futryna się chowa. Resztę to tam już młotem pod, pod kuję albo bez osłony zrobię przy odkurzaczu. No i do wycięcia tych bruzd pod peszle. Dali zaślepkę? O kurczę, nawet podkładkę dali jakąś cienką. Pod szlifierkę. A żeby odsadzić. E, nie obciera. Myślałem, że będzie obcierało, ale nie obciera. No dobra, ale zaślepki nie ma. Trochę to jest nieprzemyślane. Dali różne średnice, żeby zdystansować się na daną szlifierkę. Dali nawet podkładkę. Ale mogłaby tutaj być zakładana taka plastikowa, czy nawet gumowa zaślepka, która by nam to zaślepiła. Dobra. Zobaczymy, jak to żre. Nawet pasuje. O, jak będziecie wdychać, będziecie wdychać kurz, to będziecie mieli kolor zakurzonych płuc. Ha? Ile to wchodzi? Płytko wchodzi. Ale dobra, ile by nie wchodziło, na, nacięcie z góry będzie. Utnę sobie pierwszą tą bruzdę tu. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie szło. To jest mi tu niepotrzebne, bo mi tylko dystans robi. Żeby mi to nakrętka nie wypadła tam. Nie. Zalana jest. Tu mi kurczę obciera, bo ten Bosch ma za dużą bułę tutaj. Jak go wezmę w pionie, no tak mógłbym wziąć. Ale wtedy trzeba pierścień założyć, bo to już nie trzyma. Trzeba to przerobić. To, to by trzeba było założyć. Mhm.
Dopiero to. Kurde, ale jak mówiłem, to nie wejdzie. Ale weszło. Dobra, i to miało być ustawione jakoś tak chyba. Żeby mi tu tarcza nie zawadzała. No. Zobaczymy teraz. No, elegancko. Na peszelek będzie akurat. Czyli lepiej jest ciągnąć do tyłu niż jechać do przodu. To idziemy. Idziemy do przodu. Kurz, kurzu zero. Chyba nawet to się sprawdzi. No i ucięte. Kurczę, nawet prosto. Tutaj wiadomo, musiałem minąć ten węgiełek, to trochę gibło się. Nie wiem, czy ciąłem to Trzy minuty może? Na pewno nie więcej niż pięć. Także osłona tania jakaś, bo nie wiem, ona kosztowała ze czterdzieści złotych, ale opłaca się. Teraz tylko młotem pryt, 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 pryt powyjmować i można peszelek wkładać. Tutaj jak sobie rozbiję beton od cięcia, to peszel pójdzie pod spodem, żeby węgiełka już nie ruszać. O ile, o ile się da. Jak się nie da, to tutaj obkuję i ominę. No dobra, tutaj jeszcze powinienem w tą stronę pójść, ale tu już nie będę przecinał, bo, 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 bo mi worki leżą, nie będę tego ruszał. Także wykuję sobie to, położę sobie peszel, zawinę go tu w kłębek, przykleję do ściany i na razie będzie sobie leżał. Chodzi o to, żeby ten pokój zrobić, żeby wszystko stąd wynieść do tego pokoju i żebym już nie wyjmował, nie przekładał. Tego chcę go zrobić tak, żeby on był już pod malowanie. Także zostało mi tylko to jeszcze na fajrant zaciągnę jeszcze raz. Jak to delikatnie złapię, to już łapię. Na fajrant jeszcze raz zaciągnę, jutro będzie do przycierania. To teraz też wykuję, peszel położę, jeszcze go dzisiaj zaleję. Gotowiec. Łazienki są gotowe pod płytki. Jak jest ktoś chętny kleić płytki, to zapraszam. <laughs> Zanim będziecie to oglądać, to już płytki będą. Dobra. Przycięte, obrobione. Nadproże umęczyłem. Czyli mądrzejszy jestem o tyle, robiąc duże, nie wycinałem całego nadproża, bo nie ma po prostu takiej potrzeby. Tylko tu, gdzie mi wchodzi futryna, bo tam i tak musiałem później podklejać płytę budowlaną, żeby zdystansować się, żeby płytki opuścić. A tu praktycznie na styk mi ościeżnica sięga. Czyli jeżeli dojdą płytki dołem, powinienem się dosłownie na styk zmieścić tak, że jak obsadzę futrynę, to ten rant, gdzie wchodzi, gdzie wchodzi płytka, będzie jakieś trzy milimetry, jeszcze trzy milimetry powinno mi zostać na klej. Według moich wyliczeń, ale to wszystko wyjdzie, jak podłogę położę, to wtedy się domierzę. Ewentualnie jak będę musiał, to zeskrobię to yy, tarczą doniczkową, bo nie będę kuł, bo to mija się z celem, żebym skuwał jakieś yy, no nawet nie pół centymetra, bo mi potrzeba dosłownie na klej troszeczkę, tak, żeby ten klej był. Można ponacinać rowki w tym nadprożu po to, żeby zrobić miejsce na klej, gdyby na zero było dobrze, ale to mi wszystko wyjdzie, mówię, jak podłogę położę, to będzie widać. Tu muszę domurować siedemnaście centymetrów z tej strony, czyli suporka muszę kupić. Tu też sobie ściąłem już jedną stronę, ściąłem tak samo jak jest z tamtej, żeby mniej więcej wyszło to samo. I z tej strony muszę domurować. Peszelek zalany, wczoraj go umęczyłem też, zalałem. Widzieliście, jak było cięte.
Tu już mam przecięte, ale jeszcze worki leżą, to sobie zaraz poprzenoszę, bo dziś zalewam tą dziurę. Już atakuję yy, gruby peszel, który idzie tam do puszki. Wytrasowałem sobie, gdzie będzie ta ścianka, która ma tutaj być na meble. O, i bo ten peszel muszę doprowadzić tak, żeby mi wyszedł w ściance, więc musiałem sobie to przerysować, żebym się nie walnął tak jak na dolnym mieszkaniu, że wypuściłem to poza ścianą, bo zrobiłem jedną kreskę zewnętrzną i wypuściłem peszel z tej strony, zamiast z tej. I później musiałem to rozkuwać jeszcze raz. Także teraz już przerysowałem tak ściankę, jakby miała leżeć. Widzę, gdzie jest środek. Wychodzę peszlem, nie ma problemu. Te peszle też przedłużam, bo tutaj antenowy. Nie będę go łączył, tylko kupię antenowy i przeciągam cały nowy, żeby aż do telewizora starczył, tak jak zrobiłem na dole. Ten robi wypad, bo tutaj nie będzie telefonu ani internetu, a wykorzystuję go, żeby przeciągnąć sobie yy, prądowy. I tak lecę z tematem. Powoli sobie kuję. Przecięte jest. Osłonka bardzo dobrze się sprawdza, naprawdę zero kurzu. Zero kurzu przy jej cięciu. I o dziwo, to co mówiłem, żeby tutaj zaślepka, żeby zaślepka tutaj była, no to był mój błąd duży, bo właśnie o to chodzi, że się wytwarza tam mój podciśnienie, jeżeli dobrze mówię, i tędyk wciąga. Czyli tędyk zabiera powietrze i cały kurz zabiera, a gdyby to było zatkane, no za mało miejsca by miało pewnie do brania świeżego powietrza i odkurzacz mógłby się dusić po prostu. Także lecę, lecę z tym, wykuwam sobie, zaraz go zaleję. Zaraz go zaleję, zaleję tamto, bo mnie wkurza to, że cały czas omijam ten, yy, tą dziurę. Tutaj co ułamane, to oczywiście ułamali panowie od klimatyzacji jak byli, bo po co uważać, żeby na róg nie nadepnąć, skoro przecież oni nie zalewają. Ja też tak łażę okrakiem i za chwilkę tylko wdepnę tu i za chwilkę tu też będzie chlast i też nie będzie rogu. Dlatego przyleję to dzisiaj, do jutra mi pięknie zwiąże. Nawet pracować górą, żeby wykuć coś na przewody, to ten syf wszystkie do tej dziury leci, wkurza mnie to. Dlatego dziś robię to i prawdopodobnie zaciągnę sobie tą niemiłosierną siatkę w łazience na te łączenia tej wylewki, żeby jutro zaciągnąć tutaj folię. Tak zrobię. Tu będzie szła folia, bo mi wyszło. Ktoś mówił, że to powinno być głębiej. To nie może być głębiej, bo oczko, które mamy wygięte i rurka, która idzie w dół, to już jest praktycznie na zero. Ja te oczka specjalnie wyciągam maksymalnie, ile mogę w tą stronę. Czyli tak, żeby na zero była tutaj otulina. Bo gdybym je, ja mógłbym tą rurkę schować głębiej, ale automatycznie oczko też idzie głębiej. Także ja robię tak. Zapierdzielę tutaj siatkę, po prostu tylko, żeby miała się czego ta folia trzymać, bo tak to jakbym pomalował, to co ona się tu trzyma na miękkim. Dlatego tu zapierdzielę kawałek siatki na to, co jest odpęknięte, żeby to zezbroić, żeby było ładnie do pomalowania folii. Tylko po to, nie żadne wzmacnianie czy coś, tylko żeby było zezbrojone do folii.
I tak się posuwają prace. Tu wszystko jest. Tu pokoik mam zagracony. Dziś i jutro ogarnę ten salon. Przygotuję łazienki do kładzenia płytek, czyli ofoliuję i będę mógł zaczynać z podłogą od przyszłego tygodnia. Jak podłogę zacznę, to później ościeżnica, ta bezprzelgowa obróbka, ściany i pomału, pomału do przodu. Dobra, kuję. Nie będę harczał do, do kamerki, bo tu nie ma nic co do oglądania, jak się kuje yy, beton. Wylewkę, nie beton.